Mnisi sekret. Nadszedł zmierzch prastarej dynastii Piastów. Ostatni jej przedstawiciel w księstwie świdnicko-jaworskim, potężny książę Bolko drugi, nie mając męskiego potomka, oddał część swoich dóbr w opiekę bogobojnym mnichom z Krzeszowa. Byli nimi cystersi, sprowadzeni w dwunastym wieku z Niemiec na niedostępne terytoria Śląska. Cystersom niestraszne były bagna i rozlewiska rzeki Odry, ani wyludnione miejsca u stóp gór olbrzymich, zwanych dziś Karkonoszami. Śladem założyciela zakonu, świętego Bernarda z Clairvaux, w górskich dolinach między potężnym opactwem w Krzeszowie a Bolkowem mnisi trudnili się pszczelarstwem. Na łożu śmierci książę Bolko wezwał do swojej komnaty na świdnickim zamku cysterskiego opata z Krzeszowa. Był to mąż w sile wieku, niskiego wzrostu i beczułkowatych kształtów.
Wspominaj mnie w modlitwach.
Zwrócił się Bolko do opata przycupniętego na zydlu w rogu komnaty.
Przez wiele lat wspierałeś nasz ubogi zakon. Hojnie obdarowałeś nas licznymi fundacjami. Pora spłacić dług wobec Ciebie, książę, i Boga, któremu byłeś oddany.
Pochyl się nade mną. Chcę ci przekazać moją ostatnią wolę. Nikt nie powinien usłyszeć jej poza tobą. Pod Bolkowem ukryta jest między wzniesieniami gór dolina. Leży tu miejscowość Pratum. Z potoku zwanego przez miejscowych Rochowicką wodą moi poddani czerpią wodę ze zdroju. Nikt jednakże poza mną nie dotarł do skały leżącej w zakolu potoku. U stóp skały możesz wydobyć sól o niespotykanie intensywnym smaku. Tylko raz w roku, w dzień, w którym stopnieją śniegi, można czerpać sól z tego miejsca. Ów dar natury to prawdziwy skarb. Możesz uczynić zakon bogatym. Z dochodów ze sprzedaży soli zaopiekuj się chorymi i ubogimi z mojego księstwa. Tylko pamiętaj, nie wolno ci tknąć zasobów źródła w innym czasie.
Przestrzegł Bolko opata, po czym wydał ostatnie tchnienie. Mijały lata.
Cystersi wzbogacili się na handlu solą, którą wydobywali raz w roku w pobliżu niedostępnego źródełka. Zakonników obowiązywała tajemnica. Nikt poza klasztorem nie wiedział, jaki skarb skrywa osada Pratum. Tymczasem nastała mroźna zima. Lód skuł potoki górskie. Tylko dzieci bartników radował widok klasztornych sań i dźwięk dzwoniących dzwoneczków przytwierdzonych do zaprzęgów konnych. Śnieg topniał w marcu wolniej niż dotychczas. Chłopi zatrudnieni w folwarkach zakonnych braci wraz z nadejściem pierwszego słonecznego dnia przystąpili do wysiewu miododajnych roślin. Nikt nie spodziewał się śnieżnej zamieci nadchodzącej z gór kamiennych. Wydłużonymi dolinami wiatr ponownie przywiał płatki śniegu. Dał się słyszeć złowrogi szelest targanych wiatrem gałęzi, drzew przypruszonych białym puchem. Śnieżna mgła i nieustający wicher potęgowały strach mieszkańców. Śnieg leżał na gościńcach przez kolejne tygodnie. Przerażeni mnisi po wieczornej modlitwie uderzyli w dzwon na wieży krzeszowskiego kościoła.
Co począć? Straciliśmy bezpowrotnie uprawę chabru i lebiodki. Z czego nasze pszczoły zrobią w tym roku miód?
Rozległ się lament. Stary zakonnik Grzegorz wykazał się przytomnością umysłu.
Nie strachujcie się.
Huknął, aż pogasły świece w kaplicy.
Wam tylko miód pitny w głowie. Pójdźcie lepiej po rozum do głowy. Udajmy się czym prędzej po poradę do opata.
Następnego dnia w sali obrad opactwa odbyła się narada. Mnisi na darmo próbowali opanować panikę. Pod kamiennymi żebrami sklepienia słychać było echo powtarzające pojękiwania braciszków zgromadzonych przy długim, drewnianym stole.
Asinus asinorum in saecula saeculorum. A post już się skończył? Czy mamy jeszcze
Cisza!
Krzyknął opat, a w sali zamilkły rozmowy.
Gdyby nasz książę żył, nauczyłby was rozsądku. Poszukajmy rozwiązania problemu.
Zwrócił się opat do brata Grzegorza. Ten podrapał się po łysiejącej głowie i rzekł.
U stóp gór ołowianych, zaledwie pół dnia drogi zaprzęgiem, mieszka zielarz Piotr. Znam go stąd, że na jarmarku w Kamiennej Górze handluje domowymi nalewkami.
Już wiem, czemu po powrocie z jarmarku chacasz po opactwie z czerwonym nochalem.
Przerwał siedzący obok brat Anselm.
Spokój!
Ponownie uspokajał opat.
No więc nalewek Piotra używam, kiedy nie skutkują mikstury na niestrawność. Piotr to znawca roślin i pszczelich obyczajów. Może znajdzie się sposób na uratowanie upraw?
Zastanawiał się zakonnik. Jak pomyślał, tak zrobił. Wnet zajechał do zielarza.
Niech będzie pochwalony.
Pozdrowił zakonnik zielarza.
Przyjechałem po prośbie.
Kontynuował. Zielarz Piotr wysłuchał cystersa, spakował tobołek, a żegnając się z żoną, usłyszał w progu.
Znowu się włóczyć będziesz? Tylko nie wracaj bez sowitej zapłaty.
Marudziła znana z chciwości kobieta, po czym wypchnęła Piotra za próg chaty. W opactwie zielarz przedstawił rozwiązanie problemu.
Nie zastąpijcie upraw nowymi. Wyprowadźcie pasieki z pól i łąk do lasów. Zaczekajcie do żniw. Drzewa obfitują w ten czas spać. Niech pszczółki robotnice pozbierają dary natury i przerobią je w miód.
Radził zielarz Piotr. Braciszkowie uradowali się na te słowa. Tylko brat Anselm mamrotał pod nosem niepocieszony.
Za jakie grzechy będę zmuszony pić trunki z owadzich odchodów? Wszak spać to nic innego jak maź pochodząca z mszyc.
Na szczęście nikt tego marudy nie chciał słuchać.
Jak ci się odwdzięczymy?
Spytał opat Piotra. Ten zażartował.
Nie mnie, lecz mojej żonie z pustymi rękoma nie wpuści mnie do domu. A niech tam.
Uśmiechnął się opat.
Zdradzę tobie nasz sekret.
Opat wyjawił zielarzowi długo skrywaną tajemnicę, by ten mógł zaczerpnąć drogocennej soli z pokładów przy źródle. Zielarz dotarł do domu. Jednakże żona przywitała go kijami.
Po coś ty tam lazł, by z pustami rękoma wracać?
Wycedziła przez zęby. Piotr, chcąc, nie chcąc, powtórzył żonie słowa opata.
A więc, mężu, na co czekamy? To niedaleko. Przygotuj tylko wiadra, to sama tej soli naczerpię.
Rzekła zniecierpliwionym głosem. Piotr, mimo ostrzeżenia, by zaczekała do roztopów, nie powstrzymał żony. Ta dotarła do wskazanego zakola potoku w osadzie Pratum. Faktycznie, soli przy skale było pod dostatkiem. Napełniła wiadra po brzegi białymi grudkami.
A, ale co się dzieje? Wola Boga, wola Boga!
Wrzasnęła chciwa kobieta. Nagle poczuła, jak zastyga w bezruchu, zaś jej nogi wrastają w ziemię. Nie posłuchała ostrzeżenia i zamieniła się w słup soli, który stopniał wraz z nadejściem wiosny. Chcecie wiedzieć, co się stało z tajemniczym potokiem? Wieki później osadę przemianowano, nadając jej nazwę Bolków Zdrój. Wzniesiono w niej uzdrowiska, w których kuracjusze mogli delektować się wodą źródlaną. Słynie ona do dziś z właściwości leczniczych.